Hurra! <laughs> Jesteśmy w Norwegii! Izunia, a co ci się więcej podoba?
Co?
Mieszkać w domku czy w namiocie?
W namiocie.
A dlaczego tak?
No bo zawsze możemy wychodzić na spacer, a w domu to mi się nie podoba, bo musimy zawsze po schodach chodzić, a mi się coś, a mi się potem się nogi męczą.
Что-то подвис.
Teraz jeszcze coś pokażę. Zobaczcie, ten słup latarni coś mówi. Idziemy bliżej. Izabela, ciszy, słuchaj.
Ba, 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 ba.
Uprising.
Ta, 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 ta.
Exposure.
Ba, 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 ba.
Wzgórze Ekeberg to w większości piękny las oraz liczne polanki, które w letnie dni oblegane są przez chcących odpocząć na świeżym powietrzu mieszkańców Oslo. To też bardzo popularne miejsce wśród biegaczy. Ekebergparken zajmuje duży obszar. Przechadzając się po parku, mijamy wiele interesujących, nowoczesnych rzeźb oraz interaktywnych instalacji, około trzydziestu. Aby zobaczyć wszystkie, trzeba trochę zbaczać z głównej drogi.
No super, niesamowite widoki, naprawdę. Bardzo się cieszę, że udało nam się dostać się do Norwegii, do Oslo. Jeszcze raz jesteśmy w Oslo, to jest nasz drugi postój, ale już w drugim państwie. I coś jeszcze pokażę. Wow!
Wow!
Aha.
Wow!
Wow.
Widzisz?
Bella.
Miód tam.
Кусается?
Tam miód.
Taka kobieta z ogonkiem.
Masz to.
Ну, похоже, он там не присесть. А там девушка.
А он холодненький, кстати. Класс. Я не решусь туда пойти, нет.
Я ничего не вижу.
Потому что осторожно, здесь яма. Кстати, нет, Белла, там такая инсталляция. Mgła.
Я не вижу.
Свежо тогда.
Боги. Co to jest?
Это все черви, посмотрите, видите, вот они.
Ojej.
Белла, это, это черви, все, вы все руками трогаете.
Червь, черви, черви. Оля, смотри! Улитка!
O matko.
Червь.
Мам, почему такая женщина? Не знаю. У нее кровать.
Bardzo niezwykle widzieć taką rzecz.
Это кто машина?
Bardzo niezwykle. Nie.
О, спасибо.
Znalazłeś serce, nie? Tam już nie ma serca.
Покажи. Wow,
Uśmiech. O Boże. O Boże. Napiszcie do mnie w komentarzach, co to jest, bo ja nie mam pojęcia. Wygląda dziwnie, nie?
Gdzie taki palec? Gdzie ty tam wypadł? Da. Miasteczko.
I tam na górze, na górze jest nasz kemping, nasze pole namiotowe. Tam. Dlatego mamy taki piękny widok na cały, na całe miasto. Jesteśmy już w centrum.
O, no, nie wiem dlaczego, ale zobaczcie, jaki deptak. O ile widać, wszystkie bloki mają bardzo niezwykłe kształty. Ale mi to się podoba. Myślę, że wszyscy wiedzą o tym, że w Norwegii oni tak naprawdę mają bardzo dobrą równowagę pomiędzy pracą a życiem osobistym. Wiedziałam, że tu wszyscy po pracy po prostu uprawiają jogging lub czytają. Chcesz na plac zabaw? Chodźmy, zobaczymy. Taki plac zabaw, bardzo niezwykły. A gdzie Marcela?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Bella! Привет! Привет!
Jakiś występ. A tu, proszę bardzo, ludzie przychodzą do sauny, a, a potem po tej saunie po prostu kąpią się w centrum miasta, w tej rzeczce. To znaczy, że woda tam jest naprawdę bardzo przezroczysta. Jestem zaskoczona.
Teraz idziemy tam. Tam idziemy. Bardzo nam tu się podoba. A, takie miejsca po prostu inspirują. Zauważyłam, że tu wszyscy tak wyglądają bardzo pięknie. Są, wszyscy są bardzo wysportowani, więc no nie wiem, jestem bardzo zainspirowana tym miejscem. Wracamy do kempingu i teraz wam coś pokażę, dlatego żeby zrozumieliście, jaki piękny widok i w jakim pięknym, jaki piękny widok mamy i w jakim pięknym miejscu znajduje się nasz, e, nasze pole namiotowe. Teraz wam pokażę coś. Co gotujesz?
Рыбку?
Rybę?
Оу.
Ha, wieczór jest naprawdę dobry, z taką smaczną, pyszną rybą z samej Norwegii.
Приятно.
No, smacznego.
O ile rozumiem, to jest dworzec.
Привет.
Cześć. A kto to jest? Tygrys? Nie? Tygrys czy nie? Nie słyszę. Tygrys.
I can't stop wanting you. Well, it's useless, it's useless to say. So I just live my life in dreams of yeah.
A nie to się śnimisz? Mama mi? A to się śni.
Pałac Królewski w Oslo stanowi oficjalną i faktyczną siedzibę norweskiej rodziny królewskiej. Król Harald Piąty przewodzi tutaj także obradom Rady Państwa oraz podejmuje oficjalnych gości. Pałac jest otwarty do zwiedzania dla turystów w okresie letnim. Nam się nawet udało zrobić zdjęcie ze strażnikiem.
Malisia?
Wydaje mi się, że Norwegia to jest państwo e, elektrosamochodów, ponieważ wszędzie, wszędzie widzę Tesla. Bardzo nas zaskoczył Frogner Parken, a w szczególności jego część zwana Parkiem Vigelanda. Gustav Vigeland był norweskim rzeźbiarzem, który w tysiąc dziewięćset siódmym roku dostał zlecenie na zaprojektowanie fontanny w parku w Oslo. Ale tak naprawdę to był człowiek wielkiej wyobraźni. Zaprojektował setki rzeźb, a nawet oświetlenie, kute bramy i furtki do parku. On projektował i wykonywał gipsowe formy, a reszty dokonali zatrudnieni przez niego kamieniarze, kowale i odlewnicy. Projekt był tak dokładny, że nawet po jego śmierci w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku można było dokończyć dzieło. Dziś całość to dwieście dwanaście rzeźb, a na nich prawie sześćset postaci, które pokazują różne emocje człowieka.
A tu mamy najbardziej popularną tego
Иди ставь нормально.
wściekłego dzieciaka.
Да, конечно, было. Было там опасно.
Ale to pałuk! Это Лариса идет папа.
Prawdziwy tatuś. Bohater. I ty tu też jesteś takim, nie?
Малышики, идите ко мне.
Jaki widok. Ale jak ślicznie! Wow! Wow!
Mama!
Bawi się! Dzidziuś.
O, płacze.
O. Śpi? Podoba ci się, Iza?
A tam dopiero się urodził.
O. Dopiero się urodził. Gdzie?
Ale tam, tam, tam.
Pokaż mi. Prawda, nie chce mi się nic komentować, ale po co słowa? Trzeba po prostu przyjechać tu i wszystko zobaczyć na swoje własne oczy.
A gdzie jest twój? To jest mój. Imprezka złapała wszystkich. <laughs> Wszyscy tan tańczą. A czy ktoś wie, co to jest za budynek? To jest Centrum Pokojowe Nobla, które jest zarówno tradycyjną placówką muzealną, jak też platformą wymiany poglądów na temat wojny, pokoju czy rozwiązywania konfliktów zbrojnych. Centrum Pokojowe Nobla usytuowane jest w Oslo, ponieważ to właśnie tutaj przyznaje się od tysiąc dziewięćset pierwszego roku pokojową Nagrodę Nobla.
To był kluczył. Ukluczył.
Izunia, co robisz? Iza, co robisz?
Co? No to rysuję.
Mm.
No to.
Mm. A tatuś co robi?
Chyba już, chyba on, chyba jo, on już śpiewa.
Zbiera namiot, nie?
No tak, bo jedziemy na, no trochę, no gdzieś indziej.
Gdzie indziej. <laughs>